Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Joanna Karocka, jestem doradcą i behawiorystą papug. Wielkimi krokami zbliża się marzec, jeszcze zostało nam tylko parę dni lutego, a więc zbliża się wyjątkowa i jeszcze do tej pory niespotykana, niespotykane wydarzenie, a mianowicie miesiąc z zabawkami dla papug. Przez cały marzec będę pokazywała zabawki, które zaprojektuję i wykonam. Zabawki, które będą wykonane z materiałów łatwo dostępnych, takich, które wszyscy Państwo będziecie mogli kupić. Starałam się też wybierać materiały w miarę tanie, żeby te zabawki były dostępne dla wszystkich, zarówno pod względem materiałów, jak i cen. Linię moich zabawek nazwałam Zajęte dzioby, dlatego że zabawki są właśnie po to, żeby dzioby naszych papug były zajęte, żeby papugi miały co zrobić, miały co robić. Zabawki to jest w ogóle takie dosyć nieszczęśliwe określenie, dlatego że kojarzy się nam to z zabawami, z zabawkami takimi typowymi jak, jak dla ludzi, dla dzieci. A tymczasem dla papug zabawki są czymś koniecznym, czymś, co zastępuje naturalną aktywność, czyli czymś, co papugi muszą mieć i w klatce, i poza klatką, i w wolierze, żebyśmy w ogóle mogli mówić o jakimkolwiek dobrostanie papug. Oczywiście zabawki powinny być odpowiednio dobrane. Jeżeli papuga się zabawkami nie bawi, to na ogół nie dlatego, że w ogóle nie chce, tylko dlatego, że te zabawki są po prostu dla niej nieodpowiednie. Ewentualnie no, dopiero trzeba papugę nauczyć się bawić zabawkami, ale to jest jakby już inna rzecz. Jakie rodzaje zabawek będę pokazywać? Kiedyś też nagram filmik o w ogóle różnych rodzajach zabawek. Natomiast zabawki, które będę pokazywać, to przede wszystkim są zabawki do zniszczenia, czyli zabawki, które służą papudze właśnie po to, żeby to zniszczyć. Może papuga to zniszczyć w pięć minut, może w godzinę, może w pięć dni, ale generalnie ta zabawka ma zostać zniszczona. Po to jest, żeby została zniszczona. Dlatego jest robiona z takich nietrwałych i elementów, które papuga może sobie po prostu podziobać i pogryźć. Drugim rodzajem zabawek, które będę pokazywać, są zabawki ukrywacze jedzenia. Oczywiście one się w pewnym sensie łączą, ponieważ te zabawki również są zabawkami do zniszczenia, natomiast w nich będziemy ukrywać jakieś orzeszki, czy ziarno, czy też inne owoce, jakieś inne po prostu elementy, które służą też do, do zjedzenia, nie niekoniecznie do zabawy. No i jedna jeszcze rzecz, którą będę chciała pokazać, to są maty i tablice wzbogaceniowe.
czyli różnego rodzaju takie powiedzmy większe konstrukcje, do których będziemy przyczepiać mniejsze elementy, które również będą służyły do zniszczenia, natomiast będziemy je mogli na takiej macie, o ile papuga nam tej maty lub tablicy nie zje, odbudować. Tutaj pokażę różne takie przykłady na różnych podłożach, tak żebyście Państwo mogli sobie coś też dla siebie wybrać. No i również taka niespodzianka, czyli całkiem nowy rodzaj zabawek, rodzaj zabawek opracowany przeze mnie, a mianowicie zabawki do rogu klatki. Ponieważ często róg klatki jest niezagospodarowany, jest tam miejsce, to zabawki tam się przydadzą. Będą to również zabawki do zniszczenia, bardzo specyficzne zabawki, ale co to będzie, to zobaczymy dopiero któregoś dnia marca. Jeszcze nie wiem, kiedy dokładnie te zabawki pokażę, ale na pewno kiedyś w marcu. I Państwo zobaczycie i będziecie sobie mogli zrobić. No to dosyć proste zabawki, takie, które naprawdę każdy w domu może zrobić. Także dzisiaj dziękuję za uwagę, zapraszam wszystkich w marcu. Wszystkie zabawki będą dostępne na stronach Behawiorysta Papug, ale także na grupie Zajęte Dzioby, nowej grupie, którą założyłam i grupie, która będzie później oczywiście trwała po, po naszym marcu i po pokazywaniu zabawek przeze mnie. Będzie to grupa po prostu o samodzielnie robionych zabawkach. Adres grupy dam w linku pod filmikiem. Także jeszcze raz dziękuję za uwagę i zapraszam w marcu na, na pokaz zabawek.